27 luty 1670 rok. Jasna Góra. Dzień uroczysty ślubu królewskiego. Ślubu króla Michała Korybuta Wiśniowieckiego, urodzonego w Olesku 31 maja 1640 roku. Była to rocznica ślubu jego rodziców. Był prawnukiem Jana Zamoyskiego, kuzyna Stanisława Żółkiewskiego, pradziadka króla Polski Jana III Sobieskiego, również urodzonego w Olesku 17 sierpnia 1629 roku. Ślub na Jasnej Górze z Eleonorą, potomkinią Jagiellonów, jak również do jej przodków należała Jadwiga Wittelsbach z Dachau, która była babcią świętej Jadwigi Śląskiej, królowa Polski, prawnuczka Wilhelma V, niezwykłego <laughs> księcia, który wstrzymał reformację. Ślub na Jasnej Górze. Opis ślubu. Wśród fanfar i salw armatnich wszedł do kościoła, a stamtąd zwyczajową drogą polskich królów do kaplicy cudownego obrazu. Mowę powitalną wygłosił ojciec prowincjał Jan Stradomski. Chciał przemówić ojciec Augustyn Kordecki. Teraz w wieku 67 lat przygotował powitalne słowo. Kaplica była ustrojona odświętnie. Za kratą, tuż przed obrazem, cesarzowa uklękła na środku, po jej prawej ręce król Michał, po lewej Eleonora. Kapele królewskie grały i śpiewały Te Deum Laudamus. Oddano trzykrotne salwy.